Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. No bardzo Was serdecznie pozdrawiam z mieszkania po długim, po długiej pielgrzymce. Też dziękuję, że byliście ze mną, z nami byliście. Bardzo Wam dziękujemy też za modlitwę. I chciałabym odnośnie jeszcze dopowiedzieć odnośnie modlitwy, w której dalszy ciąg da, tego ostatniego filmiku od siebie, tak, żeby co do modlitwy, jak się modlić, jak poprawnie, żeby ta modlitwa wasza, nasza nie była takim cierpiętnictwem. Cierpiętnictwem, ponieważ Pan Bóg kocha każdego i raczej jak już jesteś nowym człowiekiem w Nim, jak święty Paweł powiedział, jesteś nowym stworzeniem, nowym. Nie ma Greka, nie ma Żyda. Jesteś w Nim nowy, więc nale, czyli nowym w Chrystusie, odrodzonym. Już nie ty żyjesz, a żyje w tobie Chrystus. On się w tobie modli do Boga. Pamiętaj, nie ty, tylko On w tobie się modli do Boga Ojca. I myślę, że wielu popełnia błąd, modląc się tak ściśle, tak bardzo męcząc się, zadręczając się, aż czasami biczując się i jednak nie ma korzyści, nie ma efektów, nie ma owoców. To jest, to jest normalne, że nie ma, ponieważ On widzi ciebie, chce ciebie jako przyjaciela. Chce, żebyś był Jego przyjacielem. Jeżeli już Go poznałaś, poznałeś, to twoja modlitwa nie może być takim, że On jest twoim bratem i nie może być stale, żeby męką. On już i tak wiele wycierpiał. Spójrz z tej strony. Zobacz, On już, Pan Jezus tyle wycierpiał i cierpi jeszcze, bo to, że On oddał życie ponad dwa tysiące lat temu, to jedno, ale teraz cierpi trochę inaczej. Cierpi zwłaszcza w tych, których Go nie chcą.
Bardzo by chciał ich mieć, a nie może, bo jest ściana, betonowa ściana w niektórych ludziach, że po prostu nie można tej ściany przebić. I ty, który jesteś chrześcijaninem i już poznałaś go i ty jeszcze cierpiąc, to jakby dodatkowo dajesz mu ten krzyż i on już nie ma siły go nieść, żeby tamtych przyprowadzić do siebie. Więc myślę, że należy to troszeczkę odwrócić naszą modlitwę. My, skoro jesteśmy chrześcijanami w Chrystusie, pójść, spróbować chociażby za świętym Ojcem Pio, jak on mówił, do, do tych właśnie, nawet do tych kobiet. Módlcie się, módlcie się wytrwale, ale módlcie się z radością. Bóg jest Bogiem radości, nie smutków. A co to znaczy z radością? Z radością, jeśli modlisz się z radością, to ma, to tak jak pokazujesz mu, że tylko Jemu ufasz i Jemu jest wtedy lżej. A jeżeli ty, jako chrześcijanin, modlisz się ze smutkiem, to on właściwie nie dość, że on jest smutny i tak z powodu tych, nie, co go nie chcą, to jeszcze ty jako zamiast być tym przyjacielem, to okazujesz smutek, modląc się okazujesz smutek, to pokazujesz mu, że niby się modlisz, a jednak pokazujesz tą, że nie do końca mu ufasz. A zobacz, dlaczego ojciec Pio tak powiedział? Pewnie dlatego, bo chodzi o ufność. Że jeżeli oddaje, będzie, zaczniesz się modlić z taką radością, to on będzie widział, ale radością serca, żeby to z serca ta radość wychodziła. Pamiętajmy, nie pomylmy światowej radości, bo światowa radość jest zupełnie inna niż duchowa.
To musi być z serca, wypływająca radość z serca. Jeżeli On to widzi, że ty modląc się masz radość w sercu, to On sto razy ci jeszcze odda, bo widzi, że Jemu ufasz i jakby On jako Bóg nie przysparzasz mu dodatkowych cierpień jeszcze z tego powodu, że ty masz, że jego przyjaciel ma na modlitwie smutek. Czy, czy wiesz, wyobrażasz sobie, jak przyjaciel, masz przyjaciela i teraz o, obok siebie i teraz twój przyjaciel mówi do ciebie smutno i ty go słuchasz. W ten sposób się postaw. Słuchając, patrzysz na jego smutek, on ci mówi, ten przyjaciel twój, ale jest smutny, więc robi ci się smutno. Prawda? Bo on, patrzysz na niego, on jest smutny. Chce coś, bo nie ma pokoju i chcesz mu pomóc, ale też zaczynasz z nim płakać. Robisz się smutny i za chwilę z nim płaczesz. Tak samo jest z Panem Jezusem. Mówisz do Niego smutno, On na ciebie patrzy, ty na Niego, modlisz się smutno i co On? Jak On może być radosny z powodu ciebie, przyjaciela, jeżeli widzi twój smutek na modlitwie? To dodatkowo dostaje od ciebie zamiast lekkość, to dostaje dodatkowo od przyjaciela jeszcze dodatkowy krzyż i jest mu jeszcze ciężej. Nie dość, że jeszcze ma to cierpienie, krzyż z powodu innych osób, które go nie chcą, to jeszcze na modlitwie od ciebie jako przyjaciela otrzymuje smutek. Więc odwróć modlitwę, niech twoja modlitwa się stanie lekka, z miłością. Tak jak ja wielokrotnie doświadczyłam, odmawiając różaniec, tak spokojnie, bezin-, bezinteresownie. Bo przede wszystkim to jest jeszcze druga sprawa, że różaniec należy odmawiać, dlatego że jest, żeby nie mieć interesu.
Bo w świecie jest tylko interes, a w Bogu ty, twój różaniec, odmawianie zdrowasiek ma się stać pokarmem dla twojej duszy, żebyś tak odmawiać, żebyś ty nagle poczuł siłę do działania, do działania, do różnych obowiązków w życiu. I na koniec to ci ma dawać radość. I z tej radości dopiero On może, i tak ma mało przyjaciół w świecie, Pan Jezus, więc ma tylko tych, których naprawdę Go znają i kochają i naprawdę wiedzą, znając Go. Więc starajmy się z taką radością mówić, lekkością, nie oczekiwać, że ma mi dać, ale niech On poczuje w nas przyjaciela, że jesteśmy Jego przyjaciółmi. Nie tylko On jest przyjacielem, ale i my. Żeby widział, że modlimy się w przyjaźni. W przyjaźni jak przyjaciel przyjacielem. Patrzy na nas, patrzy w oczy, że widzi, że modląc się do Niego, my Mu ufamy, bo w radości, jeżeli będziesz mieć radość, to tylko w tej radości będziesz mieć ufność, a nie w cierpiętnictwie. On tego nie chce. On cierpi już zbyt wiele, żeby jeszcze ty jako przyjaciel, żebyś mu dodawał na modlitwie płacz. On pragnie twej radości. Módlcie się z radością. Bóg jest Bogiem radości, a nie smutków. I z tym właśnie chciałabym na nowy tydzień Was zachęcić, aby, jeśli to możliwe, żeby odwrócić modlitwę lekko, z miłością, w pokoju, na spokojnie i z taką radością, że Mu ufasz, że tylko On jest tym Twoim Panem, przyjacielem, żeby On to widział, jak zobaczy w Tobie tą radość, Jak ty się modlisz, że jesteś radosny, szczęśliwy, szczęśliwa jesteś, radosna, to on, jemu będzie lżej, pomożesz, pomożemy przyciągać te osoby, tych ludzi, którzy, którzy są zagubieni przez radość. Spróbujmy. To jest taka myśl, która też poddała mi jedna osoba co do radości i to też tak mi przychodziło, żeby też na mszy świętej, więc z tym się właśnie z wami dzielę. To jest bardzo, bardzo ciekawe, że ojciec Pio, sam taki ktoś jak ojciec Pio, módlcie, chociaż który bardzo cierpiał, jednak bardzo cierpiał, a jednak powiedział, módlcie się do Boga z radością. Bóg jest Bogiem radości, a nie smutków. Bo to jest przepiękna sprawa. Przyjaciel, przyjaciół, przyjaciel, przyjaciel zawsze będzie widział, jak zobaczy smutek, to ten drugi będzie się smucił. Tak samo, a Pan Jezus jest największym przyjacielem. Podchodzisz do Niego ze smutkiem, on, on się smuci i dodatkowo, że a jeszcze bardziej się smuci, gdy jego przyjaciel ukochany się smuci. Nie, nie mając powodu, bo go jednak znalazł. Nie masz powodu smucić się, jeżeli go znalazłaś. Ten, kto znalazł Chrystusa, jest naj, powinien być najszczęśliwszy. I przez radość możesz pomóc, czy w swojej rodzinie, bo będą się zastanawiać, skąd u niego ta radość. Nie ma nic za wiele, a ma radość. I tamci będą się zastanawiać. Na początku się będą dziwić. Więc zacznijmy od radości na modlitwie.
Chwała Ojcu, niech to będzie na chwałę Bożą. Niech to, niech Trójca Święta, cała Trójca, Duch Święty będzie z nami w tej radości. Na cały tydzień niech Trójca Święta nam błogosławi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bardzo, bardzo pozdrawiam i dziękuję. Szczęść Boże. Do zobaczenia.